O, choć tyle mogę zrobić. Czy już wiadomo, czy sierociniec zostanie zamknięty?
Chowało się to ale decyzji nie ma. Nam pozostaje jedynie czekać.
Zamknięty?
A, tata.
O, niestety, wytrzymali sierociniec zabraknie prawdopodobnie zamkną go jeszcze przed wiosną.
Tata. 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 Tata.
Zamknięty sierociniec?
Tata.
O, rozejdą się po świecie, gdzie popadnie. A czy to jakaś nowość? Dzieci, ulicy.
Gdzie tam tym razem pójdziesz?
Jak ich nazywasz? Wspaniale! Wspaniale! Brawo! To było cudowne, dziękuję. Ale teraz muszę już iść.
Zostań, idź jeszcze!
Przyjdę do was wkrótce, dzieciaki.
Tato.
Nie! Zostań jeszcze!
Tata.
Zostań jeszcze choć małą chwileczkę. Prosimy, Katrin, zostań jeszcze! Zostaniesz?
Ogromnie bym chciała, ale muszę wracać do pracy.
Nie! Nie, proszę!
O, a to zabawne. Przez chwilę miałam wrażenie, że zmieniłaś zdanie na temat pracy w czasie gwiazdki.
Wcale nie zmieniłam. Myślę tylko, że Katrin może wziąć nieco dłuższą przerwę i tyle. Nieco.
Oczywiście. O, patrzcie, jak ten czas leci. O, gotowam spóźnić się na następną wizytę. Złap mnie za rękę.
Już?
O, sądziłam, że wolisz wyspać się, żeby ładnie wyglądać, niż słuchać bandy skrzeczących dzieciaków. O, jak to twoja droga cioteczka mówiła?
W samolubnym świecie samolubni wygrywają. Wesołych świąt!
Wesołych świąt, moje dzieci.
Więc dobrze, chodźmy już.
Hmm? Co tam? Bajka w telewizorku? Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho!
Dobry wieczór,
Co tam?
A witaj. Jesteś trzecim kamieniem emerycie.
Tutaj tato jest.
Przyszłych świąt Bożego Narodzenia. Jesteś gotowa pójść ze mną?
Sama nie wiem. Spodoba mi się to, co tam zobaczę?
Mhm. No co tam?
Możliwe, że czasami musimy stawić czoło temu, co nas
Już śpiąca jesteś? Najwyższa pora już na takie małe bobiszony. Nie ma mamy. To idziemy, tam jest mama. Idziemy.
Iga, Iga, Gaga.
Chodź. Myślę, że ty też powinieneś pójść.
No, walimy do mamy.
Gaga.
Dobrze, dobrze.
Gaga, chodź.
Ruszamy.
Gaga.
Mów, mów do niej, mów.
Gaga, Gaga, chodź. Chodź, ej. Chodź do mamy.
Dlaczego to jest tyle dziurek?
Chodź do mamy.
Przyszłość nie jest ukształtowana. Każda decyzja podjęta dzisiaj wpływa na obraz jutra.
Chodź. Chodź.
Teraz podążamy po przyszłości, która obecnie wydaje się dla ciebie najpewniejsza.
Chodź. Chodź do mamy. Gdzie ma dzidzia włoski?
No dobrze, dobrze, już tutaj Dzidzia włoski to nie.
Lemko? To Lemka ma.
Ślicznie dziecko idzie, pędzi do dziecka, do mamy.
Chodź do mamy. Chodź. Chodź.
Wobec ludzi. Najpierw kazaliśmy pracować w czasie świąt.
Tak, popylaj, popylaj.
Wyrzuciłaś wszystkich do
Chodź.
Co w tym dziwnego?
Chodź.
To tylko traktowali jak zwykłe sprawiedliwość.
Dobrze, mamo, już. Daję jeszcze wstać przy sobie. Dobrze.
Kiedy usłyszysz słowo brawo, zaczniesz gdakać, gdakać jak kura.
Tak. No wstawaj, Dzidzia.
Mówiłam, mnie nie można zahipnotyzować.
Tak jest. Proszę bardzo.
Powodzenia na przedstawieniu.
No to.
Tak?